Dobry wieczór. Z tej strony Edyta Maria Bozydar. Ja i moje trzysta sześćdziesiąt pięć okazji, by być szczęśliwą. Jaką dzisiaj okazję przygotowałam? Nosi tytuł Osobisty kod dostępu. To my wybieramy ludzi, których wpuszczamy do swojego życia. To my wybieramy ludzi, których zaczynamy kochać. To my wybieramy ludzi, którym pozwalamy się krzywdzić. Świadomość tego, choć trudna, uwalnia. Gdy ją mamy, stajemy się gotowi, by więcej nie pozwolić się krzywdzić. Stajemy się gotowi, by coś zmienić. Co można zmienić? Można zmienić kod. Kod, którym się posługujemy. Kod, który sprawia, że przy jednych się zatrzymujemy, a na innych nawet nie popatrzymy. Ten nasz osobisty kod dostępu. Ten wgrany nam przez życie, przez dorosłych dawno temu. Jak nic można go zmienić. Można wprowadzić nowe dane. Można siebie naprawić. Jak to zrobić? Od czego zacząć? No od siebie, jak zwykle. Najpierw trzeba spróbować uświadomić sobie, że swoje, te swoje osobiste kody dostępu. Te, którymi się posługujemy, trzeba je zrozumieć. Jaka największa w tym trudność? Ano taka, że często te kody są w nas głęboko schowane. Działamy podświadomie. By je zmienić, trzeba się do nich dokopać. A to czasem boli. Jakie u mnie kody działały? Trudne relacje z tatą, co by nie powiedzieć najważniejszym mężczyzną dla mnie, stały się moją matrycą dla relacji z innymi mężczyznami. Zawsze wybierałam tych trudnych, tych niedostępnych, tych, którzy mnie krzywdzili, tych, którzy przekraczali granice nie do przekroczenia. Tak jak mój tato. Z jednej strony wiedziałam, jacy są, a z drugiej strony dostawałam, można powiedzieć, małpiego rozumu, gdy spotykałam takiego mężczyznę. Czułam, że to moje, to był ten mój kot, ten trudny mężczyzna. Byłam jak ćma. Byłam w stanie się spalić w imię miłości. Inni mężczyźni, ci nietrudni, oni nie wzbudzali we mnie emocji. Byli dla mnie za nudni. Bez wyrazu. Ja ich nie wybierałam, nie pasowali do mojej matrycy. Cholernie dużo czasu mi zajęło, by zrozumieć ten mój mechanizm działania. By dostrzec ten swój kod. By zrozumieć, że to nie przeznaczenie, a źle wgrana matryca. Dziś? Dziś jestem na etapie zmiany kodów. Co chcę Tobie powiedzieć? Miej świadomość swoich kodów, tych swoich kluczy, kluczy, którymi pozwalasz się otwierać.
Te klucze można zmienić. Zawsze możesz powiedzieć nie i nie pozwolić się więcej krzywdzić nikomu. Nawet w imię miłości, a może przede wszystkim w jej imieniu. Miłość nie krzywdzi, moja kochana. Miłość podaje rękę, dba, troszczy się, opiekuje się nami. Gdy nas miłość boli, to coś jest nie tak. Trzeba coś przemyśleć, może coś zmienić. A może zmienić kod dostępu i matrycę wgraną nam dawno temu przez dorosłych. Dzisiaj pozdrawiam każdą z Was. Jak zwykle, gdziekolwiek jesteście. Czy tam, gdzie świeci może słońce, czy tutaj, gdzie już jest księżyc. Mocno Was przytulam. Edyta Maria Bozydar.